Ja i moje kurwa zajebiste naleśniki. Zajebiste kurwa. Przyklejone kurwa do tej patelni jebanej. Ty kurwo jebana na komendzie!
Kurwa! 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 Ja pierdolę!
Ale żem się kurwa wystraszył, jebany! Kurwa mać!
No dobra, skoro jesteśmy gotowi, Paweł jest gotowy, rozpędzasz samochód do 25 km na godzinę, a ty pięknie wtargnij.
Jezus Maria!
Ty, coś ty zrobił, Paweł?
Nie wyszło.
Ale jak? Przecież...
Obciąganie?
Wymaga krzesek. Niewątpliwie, ale...
Dobra, gołąb, cześć. No, chciałbym ci powiedzieć, że nie podoba mi się, że zamieszkałeś sobie tutaj, ale musimy się umówić. Albo się wyprowadzasz, albo dajesz mi piątkę. No i nie ma tutaj za dużo do myślenia, więc jak będzie? <laughs> Jeszcze raz. <laughs> Jeszcze raz. Daj piątkę. No, git. Jesteśmy kumple, daj. Żółwik. No żółwik. No, okej. Daj jedno jajko. Dawaj. O ty, oła. Gołąb. Tak się nie robi.
Masz coś do mnie? No mam!
Ustawiam go po swojemu, trzeba karpia ogłuszyć byłoby. No to czyli co, no ręka jak młotek, no to co? Delikatne uderzenie było. No karp już jest troszeczkę taki, no tak jak widać, oszołomiony. No i co? I jedziemy z nim.
Yo, what's up?
Dzień dobry, chcieliśmy pana spytać, skąd pan jedzie, gdyż podróż musiała być bardzo wyczerpująca.
Kurwa, no.
Niech pani nam powie, jak się pani odnajduje w warunkach naszej nowej, polskiej, kapitalistycznej gospodarki. Jak pani zarabia na życie?
Daję.
Co pani daje?
Daję dupy.
Panie Jerzyku! Panie Jerzyku! Pali się! Proszę uważać! Panie Jerzyku, kurwa!
Pojebało pana.
Stół?
Z połamanymi nogami.
Jakim?
Z połamanymi nogami. Ale no słuchajcie, ja dobrze mówię, on
Z jakimi nogami, kurwa?
Z połamanymi. Stół z połamanymi nogami.
W kościele.
Graj coś poważniejszego, bo to zaraz ktoś wejdzie i powie, że
To ja to chciałem pomalować, kurwa, i nie mogłem tego srebrnego pomalować. Co to jest, kurwa?
Nie pomyliłeś.
No nie szło.
To jest amelion.
Co to jest?
Amelion.
<laughs> Co?
Amelinon.
Co to jest?
Amelinowe, no to drogie.
<laughs> Jakie?
Amelinowe, no dobra.
A co to jest? No ale co to jest?
To jest, kurwa Krzychu! To jest amelinowe! Amelion to jest! I to droga
Ja chciałem to pomalować, to chyba nie idzie pomalować tego.
Nie pomalujesz! To musisz farbę amelionową mieć.
Jaką?
Amelinową.
Ale farbę jaką?
Amalinową, amelinon to jest.
<laughs>
To te ramki to pomalujesz.
No a tego to chciałem pomalować i chuja. Musiałem ścierać farbę.
Nie pomalujesz.
Nie?
To jest amelion.